Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Nazywam się Franciszek Staniszewski i mam przyjemność poprowadzić dla Państwa prezentację projektu współpracy w roli doradcy klienta biznesowego PremiumProfit. Jak się przedstawia program tej prezentacji? A więc na początku kilka słów na temat firmy i osób kluczowych, następnie zdefiniujemy zadania doradców klienta biznesowego. Po czym przejdziemy przez procedurę podejmowania współpracy, omówimy system szkoleń, praktyk i treningów przygotowujących do współpracy, a następnie będziemy rozmawiać na temat tego, co Państwa chyba najbardziej w tym momencie interesuje, a więc na temat zasad wynagradzania. Pokażemy kilka symulacji zarobków, a na końcu będzie czas na decyzje i pierwsze kroki. Organizatorem projektu jest PremiumProfit. Jesteśmy zarejestrowani w Warszawie przy ulicy Złotej. Można z nami spotkać się w biurze przy ulicy Smolnej czterdzieści. Wszelkie informacje dotyczące projektu doradców konsultanta biznesowego PremiumProfit znajdują się na stronie w w w kropka doradca kropka premium profit kropka p l. Do kogo kierujemy naszą ofertę, do kogo kierujemy naszą propozycję? Oczywiście do wszystkich osób, które mają intencję nauczyć się nowego zawodu, zawodu doradcy klienta biznesowego, do osób, które mają intencję osiągnąć sukces w roli doradcy klienta biznesowego. Jestem przekonany, że szczególnie, szczególnie duże szanse pomyślności, powodzenia w realizacji zadań doradcy klienta biznesowego mają osoby z doświadczeniem, przedstawicieli handlowych, doradców finansowych, pośredników kredytowych, pośredników nieruchomości, akwizytorów, agentów ubezpieczeniowych, a więc wszyscy ci, którzy mają doświadczenie w bezpośrednim kontakcie z klientem. Oczywiście to nie przesądza o tym, że każdy, nawet najbardziej początkująca osoba bez doświadczenia może zaangażować się w ten projekt, odbyć szkolenia, przygotować się i jeżeli ma e, determinację i dużo konsekwencji w działaniu, może osiągnąć sukces. Na czym polegają zadania naszych doradców klienta biznesowego? A więc przede wszystkim sprzedaż produktu assistance dla małych i średnich przedsiębiorstw, czyli są to zadania polegające na umawianiu spotkań handlowych, w trakcie spotkania analiza potrzeb klienta biznesowego, sprzedaż produktu assistance i oczywiście obsługa posprzedażowa.
Czym jest produkt Assistance dla biznesu? Jest to pierwszy w Polsce abonamentowy produkt adresowany do małych i średnich przedsiębiorstw i jest to pakiet złożony z siedemnastu usług Assistance oraz polisy inwestycyjnej, która jest dopasowana do potrzeb klienta biznesowego. Klient biznesowy na ten produkt, na jego całą wartość otrzymuje fakturę V A T i cała kwota jest inwestowana w polisę inwestycyjną, czyli osoby, które już mają doświadczenie z rynku finansowego, widzą ogromną korzyść. Jest to naprawdę ewenement. Po raz pierwszy klient biznesowy może wpisać w koszta coś, co ostatecznie jest inwestycją, a więc pozwala po pierwsze optymalizować biznes, obniżać podatki, e, dalej pozwala przetransferować pieniądze firmowe na korzyść wskazanej osoby, osoby ubezpieczonej, a jednocześnie pozwala chronić te pieniądze, czyli wykorzystać wszystko to, co się znajduje w ramach polisy inwestycyjnej, czyli ochronę prawno-podatkową. A więc jest to coś niezwykłego. No i oczywiście pakiet tych siedemnastu usług Assistance, które w biznesie też wnoszą ogromne korzyści. Mam tutaj taki graf, porównanie z lokatą przy kwocie trzy tysiące sześćset złotych rocznie, przy kwocie sześćdziesiąt tysięcy złotych rocznie. Po lewej stronie ten słupek pokazuje w obu grafach, w obu wykresach lokatę. Po prawej stronie produkt Assistance dla biznesu, ale od strony inwestycyjnej. I popatrzcie, oczywiście kiedy robimy lokatę, to robimy ją z pieniędzy prywatnych, osobistych, a więc tutaj nie ma żadnych korzyści firmowych, a więc jest tylko kwota wpłaty plus jakiś zysk. My tu przyjęliśmy, że jest to kwota sześć procent, tak, zysku rocznie. Co się dzieje, jeżeli tę samą kwotę inwestujemy w produkt Assistance dla biznesu, który mamy w ofercie? Otóż ta kwota plus e, korzyści podatkowe, a więc dziewiętnaście procent na liniowym, czy osiemnaście procent w pierwszym progu podatkowym, e, w podatku progresywnym, e, plus dwadzieścia trzy procent V A T u, to jest kwota, którą przedsiębiorca będzie miał możliwość po prostu odliczyć, a więc niezwykła okazja. Oczywiście nie będę się nad tym tutaj rozwodził, dokonywał analizy, ponieważ tym tematem szczegółowo zajmiemy się już na szkoleniu przygotowującym do współpracy w charakterze doradcy klienta biznesowego. Dzisiaj w trakcie tej prezentacji tylko chcę zasygnalizować korzyści.
Jak będzie wyglądał model współpracy doradcy klienta biznesowego z PremiumProfit? A więc przygotowaliśmy dla Państwa nieodpłatne szkolenia, które przygotowują do pracy, do roli w charakterze doradcy klienta biznesowego. Oczywiście są to wykłady, są to warsztaty, jest też coaching doskonalący umiejętności. Państwo nie musicie za to płacić. Przygotowaliśmy dla Państwa atrakcyjne wynagrodzenie prowizyjne za efekt. Rozliczamy się albo na umowę zlecenie, umowę zlecenie wystawia oczywiście nasza księgowość, albo na fakturę V A T, którą Państwo wystawiacie, jeżeli posiadacie działalność gospodarczą. Możecie Państwo sami umawiać spotkania z klientami biznesowymi, albo też te spotkania będą dla Państwa umawiać konsultanci telefoniczni z naszej firmy. No i w tym przypadku Państwo płacicie dwadzieścia złotych za takie spotkanie. Wiem już z rozmów z doradcami, którzy podpisali z nami umowę, że bardzo mocno się nastawiają też na te spotkania. Idźmy dalej. Oczywiście codzienny monitoring aktywności, a więc tutaj w relacji z menadżerem, który zarządza zespołem sprzedażowym, jest możliwość odbywania spotkań z klientami w naszym biurze firmowym w Warszawie. Co jeszcze? Istotne jest to, że ta działalność nie wymaga żadnych zezwoleń, żadnych licencji, ponieważ sprzedajemy produkt dla biznesu. Co jest istotne, dla informacja dla osób z doświadczeniem z ry-, w rynku finansowym, nie ma tu tak zwanych lapsów. Jest tylko dziesięć dni na odstąpienie klienta od umowy, ponieważ zgodnie z polskim prawem jest to sprzedaż produktu poza siedzibą firmy. A więc kolejna fantastyczna informacja, bo pamiętamy, że na rynku finansowym jest to zasada sześćdziesięciu dni, prawda? Ale idźmy dalej. Jak wyglądają zasady wynagrodza-, wynagradzania? A więc Państwo za sprzedaż produktu abonamentowego Assistance dla biznesu otrzymujecie od czterdziestu do pięćdziesięciu trzech procent kwoty, którą nam przelewa produkt provider za sprzedaż, a więc bardzo wysoka prowizja. W planie kariery oznacza to od dziewięćdziesięciu do stu dwudziestu złotych za punkt. Za chwilę to się oczywiście wyjaśni. Po rozliczeniu każdego miesiąca do dwudziestego dnia następnego miesiąca przelewamy Państwu pieniądze za miesiąc poprzedni. To oczywiście wynika z harmonogramu naszych rozliczeń z produkt providerem. Oczywiście podstawą do wypłaty wynagrodzenia jest faktura albo umowa zlecenia, o tym już mówiliśmy. Istotna informacja, że płacimy od inkasa, a więc bardzo bezpieczny sposób. A więc jeżeli klient opłaca abonament miesięczny, my Państwu po każdym miesiącu wypłacamy, e, odpowiednią porcję prowizji. Jeżeli klient z kolei wykupi abonament roczny, to oczywiście my płacimy Państwu prowizję od rocznego abonamentu.
Co jest jeszcze istotne, przygotowaliśmy dla Państwa bonus za rozbudowę zespołu. Chociaż w Państwa obowiązkach nie ma rekomendacji współpracy nowym kandydatom, to zawsze jest tak, że komuś się pochwalimy, komuś powiemy, że jest taka możliwość. I w każdej z tych sytuacji, kiedy z takiego polecenia podejmie ktoś z nami współpracę i będzie to współpraca efektywna, my wypłacimy Państwu od stu do ośmiuset złotych bonusa w dwóch transzach, czyli po pierwszym i po trzecim miesiącu. Myślę, że jest to fantastyczna wiadomość, bo popatrzmy, kiedy korzystamy z zakładu, na przykład z warsztatu samochodowego, jesteśmy zadowoleni z jego usług, opowiadamy znajomym o tym warsztacie, czyli polecamy usługi danego warsztatu, warsztat nam za tę reklamę ustną przecież nie płaci. W naszym przypadku my dzielimy się przychodami, które są wygenerowane przez Państwa polecenie. Jak wygląda plan kariery? A więc zbliżamy się już do wyjaśnienia tych wszystkich zależności punktowo-kwotowych, a więc są cztery pozycje. Zas-, zaczynamy od pozycji asystent, czyli od razu po szkoleniu i po podpisaniu umowy macie Państwo kwotę dziewięćdziesiąt złotych za punkt w planie kariery. Następny etap awansu to jest sto złotych za punkt na poziomie doradcy, na szczeblu specjalista sto dziesięć złotych za punkt, no i na pozycji ekspert sto dwadzieścia złotych za punkt w planie kariery. Tak się to przegl-, y, przedstawia w tabeli, y, awansów. Za chwilę się wyjaśnią te wszystkie punkty, czy to dużo, czy mało. Wiemy już, że, e, od czterdziestu do pięćdziesięciu trzech procent od kwoty, którą nam płaci produkt provider, a więc bardzo dużo. I teraz przykład praktyczny naliczania prowizji. To oczywiście są przykłady, to są modele obliczeń. Jakie będą faktyczne wynagrodzenia, to oczywiście zależy od Państwa, e, zaangażowania. A więc wyobraźmy sobie, że w tym przykładzie mamy kwotę rocznej składki trzy tysiące sześćset złotych rocznie. Jest to najniższa, najniższy abonament roczny dla przedsiębiorcy i zawsze stosujemy niezależnie od kwoty abonamentu trzysta jako przelicznik punktowy, czyli trzy tysiące sześćset złotych, a więc ten wpływ dzielimy przez trzysta, e, czyli ten produkt sprzedaliśmy za dwanaście punktów. No i teraz liczbę punktów przeliczamy przez, czyli mnożymy przez kwotę za punkt na kolejnych szczeblach awansu. A więc asystent od takiej sprzedaży otrzyma tysiąc osiemdziesiąt złotych plus dwadzieścia trzy procent V A T u prowizji, doradca tysiąc dwieście złotych plus V A T, Specjalista tysiąc trzysta dwadzieścia złotych plus V A T i ekspert tysiąc czterysta czterdzieści złotych plus V A T od kwoty sprzedaży trzy tysiące sześćset złotych. Jak mogą wyglądać Państwa miesięczne zarobki, bo mówiliśmy dotychczas o pojedynczej sprzedaży. No, znów założenia, znów modele. Załóżmy, że dokonujesz, drogi kandydacie, jednej sprzedaży w tygodniu za kwotę trzy tysiące sześćset złotych składki rocznej. To jeżeli będziesz na pozycji asystenta, masz cztery produkty, czyli jeden produkt tygodniowo, zarabiasz cztery tysiące trzysta dwadzieścia złotych plus V A T. Na pozycji doradca cztery tysiące osiemset złotych plus V A T. Na pozycji specjalista pięć tysięcy dwieście osiemdziesiąt złotych plus V A T i na pozycji ekspert pięć tysięcy siedemset sześćdziesiąt złotych plus dwadzieścia trzy procent V A T-u. No i to nie wszystko, bo do tego jeszcze dojdą bonusy za rozbudowę zespołu, czyli za każdego współpracownika, którego polecisz, od stu do ośmiuset nawet złotych. Idźmy dalej z naszymi symulacjami. Chcę w tym momencie zdradzić Ci tajemnicę sukcesu. Otóż wszyscy przedstawiciele handlowi, agenci ubezpieczeniowi, doradcy finansowi, tak, wiedzą, że sukces zależy od pewnej regularności, konsekwencji. A więc jeżeli odbywamy regularnie dziesięć i więcej spotkań w tygodniu, wtedy pojawia się regularność w dochodach prowizyjnych. Przy niższej aktywności nie ma regularności, jest incydentalność dochodów. A więc popatrzmy, co z tego wynika. Jeżeli odbywasz dziesięć spotkań tygodniowo, to przy tej ilości spotkań efektywność sprzedażowa wynosi dwadzieścia procent, czyli na pięć spotkań jedno kończy się sukcesem. I to jest statystyka, która dotyczy sprzedaży bezpośredniej. Co to może dla Ciebie oznaczać? Ano to oznacza, że mógłbyś przy tej aktywności mieć dwie sprzedaże w każdym tygodniu. Jeżeli je pomnożymy przez cztery tygodnie w miesiącu, oznacza to, że sprzedałeś osiem produktów. No i teraz Twoje wynagrodzenie, w zależności od tego, na jakiej pozycji awansu się znajdujesz, może wynosić od osiem tysięcy sześćset czterdzieści złotych plus V A T do jedenaście tysięcy pięćset dwadzieścia złotych plus V A T na pozycji eksperta. A więc wybór kwoty wynagrodzenia należy do Ciebie.
Ale to jeszcze nie wszystko. Wiemy, że statystyka, no to są pewne modele, prawda? Natomiast życie, czyli indywidualne przypadki, mogą wyglądać zupełnie inaczej. I teraz, gdybyśmy bazowali na średniej sprzedaży, to nasz produkt provider dostarczający produkt abonamentowy ma średnią sprzedaż na poziomie dwadzieścia cztery tysiące złotych na klienta w skali roku. Co to oznacza? Ano to oznacza, że jeżeli odbywałbyś dziesięć spotkań tygodniowo, miałbyś tę skuteczność na poziomie pięć do jednego i byłbyś na pozycji specjalista, czyli trzeci poziom awansu, to jeżeli w pierwszym tygodniu miałbyś dwie sprzedaże na minimalną składkę roczną, zarobiłbyś dwa tysiące sześćset czterdzieści złotych plus dwadzieścia trzy procent V A T u. Drugi tydzień sprzedajesz jeden produkt za średnią, tak, krajową, dwadzieścia cztery tysiące złotych i jeden z minimalną, z minimalnym abonamentem rocznym. Twoja prowizja wyniesie za ten tydzień, za te dwie sprzedaże dziesięć tysięcy sto dwadzieścia złotych plus dwadzieścia trzy procent V A T u. Trzeci tydzień. Załóżmy, że sprzedajesz za jedną czwartą średniej krajowej, czyli za sześć tysięcy złotych i drugi produkt sprzedajesz za połowę średniej krajowej, czyli za dwanaście tysięcy złotych abonamentu rocznego. Twoja prowizja za ten tydzień wynosi sześć tysięcy sześćset złotych. No i w czwartym tygodniu masz niższą skuteczność, bo sprzedajesz tylko jeden produkt, ale za to za sześćdziesiąt tysięcy złotych, czyli ten maksymalny pakiet, ten maksymalny abonament Diamond. Twoja prowizja wyniesie dwadzieścia dwa tysiące złotych. A więc w tym modelu sprzedaży Twoje miesięczne wynagrodzenie wynosi czterdzieści jeden tysięcy trzysta sześćdziesiąt złotych plus dwadzieścia trzy procent V A T u. To jest oczywiście model. Powinieneś wiedzieć, że na rynku finansowym są doradcy, którzy zarabiają miesięcznie nawet setki tysięcy złotych. My tutaj mamy produkt, który zdecydowanie łatwiej się sprzedaje, jest naprawdę atrakcyjny, ponieważ pozwala przedsiębiorcy osiągnąć mnóstwo korzyści i prywatnych, i firmowych. A więc jakie będą za-, zarobki, zależy to tylko i wyłącznie od Twojego zaangażowania. My stworzyliśmy dla Ciebie, dla siebie również ogromny potencjał dochodowy i najciekawsze jest to, że dajemy ogromne korzyści rynkowi.
Kilka słów na temat bonusu za rozbudowę zespołu. A więc, aby otrzymać bonus za polecenie współpracy z nami, powinieneś podpisać umowę współpracy, zostać aktywnym doradcą klienta biznesowego. No i jeżeli polecisz komukolwiek albo za pomocą swojego linka z Twoim identyfikatorem, albo też za pomocą ustnego polecenia, które później zweryfikujemy, możesz otrzymać po pierwszym miesiącu do trzystu złotych kwoty brutto i do trzeci-, po trzecim miesiącu do pięciuset złotych brutto bonusa za rozbudowę zespołu. Fantastyczna informacja, prawda? No i jeszcze lepsza informacja na dobry start. Mamy konkurs. Konkurs rozpala wyobraźnię, mobilizuje ludzi aktywnych, a więc popatrzmy. Możesz spędzić cały weekend z, wy-, z drugą osobą z wybranym przez Ciebie ośrodku spa na terenie Polski. Co trzeba zrobić, żeby wygrać ten konkurs? A więc od momentu podpisania umowy trzydzieści dni jest na realizację celów i tym celem jest sprzedaż produktu z abonamentem Diamond, tym najwyższym. I ten, kto z grupy szkoleniowej zrobi to pierwszy, wygrywa konkurs, no i spędza miły weekend w spa na terenie Polski. To wybranym spa przez siebie samego. A więc życzę Ci powodzenia. Jak wygląda teraz kalendarium działań? Czyli co trzeba zrobić, żeby podjąć współpracę z nami? Zgłoszenie chęci współpracy, tak? Podjąłeś już taką decyzję, a więc ten krok mamy za sobą. Teraz na czerwono wyróżniamy ten etap, na którym się obecnie znajdujesz, a więc zapoznajesz się z internetową ofertą współpracy w roli doradcy klienta biznesowego, po czym jeżeli masz taką intencję podjąć tę współpracę, rejestrujesz się, czyli zgłaszasz swój udział w szkoleniu przygotowującym do współpracy, następnie wnosisz opłatę rezerwacyjną, po czym szkolisz się pod naszym kierunkiem przez cały dzień, przygotowując się do realizacji zadań doradcy klienta biznesowego PremiumProfit. W trakcie szkolenia podpisujesz umowę współpracy, po czym po szkoleniu jeszcze uczestniczysz w szkoleniu online, w ramach którego opanowujesz sztukę umawiania spotkań handlowych, po to, żebyś miał wybór, czy sam umawiasz spotkania handlowe z klientami, czy też korzystasz z umówionych spotkań przez konsultantów telefonicznych PremiumProfit. No i ostatni już najważniejszy etap, czyli tak naprawdę to dopiero start, to jest rozpoczęcie pracy.
Kilka słów na temat opłaty rezerwacyjnej. Jest to opłata, której celem jest dyscyplinowanie osób rezerwujących udział w szkoleniu. Wyszliśmy z takiego założenia, że miejsca na naszych szkoleniach są cenne, dlatego też osoby, które zarezerwują udział w szkoleniu, wpłacają kwotę trzydzieści złotych. My wystawiamy na te kwoty faktury V A T, nie zarabiamy na tych opłatach rezerwacyjnych. W całości przeznaczamy na catering, czyli kawa, herbata, soki, woda, ciastka, kanapki, czasami pizza. Ostatnio był jakiś obiad, karkówka, jakieś polędwiczki. Dodatkowo pięć procent tej kwoty przeznaczamy na cel charytatywny. Oczywiście jeszcze z tej kwoty płacimy księgowej, bo oczywiście w spółce z o o każdy przepływ jest fakturowany, prawda? A więc ta kwota ma spowodować, że jeżeli zarezerwowałeś miejsce na szkoleniu, no to oczywiście z błahych powodów nie opuścisz tego dnia szkoleniowego po to, żebyśmy nie marnowali miejsc dla innych kandydatów, prawda, którzy chcą, chcą się przygotować do pracy w charakterze doradcy klienta biznesowego. W takim razie już teraz oficjalnie zapraszamy Ciebie do udziału w szkoleniu przygotowującym do pracy w charakterze doradcy klienta biznesowego PremiumProfit. Jak się przedstawia program tego szkolenia? A więc będziemy mieli przyjemność się poznać, a następnie omówimy i powyjaśniamy szczegóły zasad współpracy w roli doradcy klienta biznesowego, podpiszemy umowę współpracy, po czym będziemy analizować w szczegółach produkt dla klienta biznesowego, omówimy listę korzyści, a więc wszystkie korzyści i osobiste, i firmowe, jakie czerpać będą nasi klienci z Twojej sprzedaży, po czym przejdziemy w sposób praktyczny przez koło procesu sprzedaży produktu abonamentowego. Będziemy pracować nad umawianiem spotkań przez telefon, po czym najważniejsze elementy rozmowy handlowej, czyli prezentacja produktu, radzenie sobie z obiekcjami, w jaki sposób też efektywnie zamykać tę sprzedaż, no i dość istotna rzecz, jak budować rynek sprzedaży, czyli skuteczne zdobywanie poleceń. Około godziny osiemnastej zakończymy nasze całodniowe szkolenie, a więc od dziesiątej do osiemnastej, osiem godzin intensywnej pracy przygotowującej do e, roli doradcy klienta biznesowego.
Co trzeba zrobić, żeby wykonać ten ważny drugi krok? Otóż, aby zgłosić swój udział w szkoleniu przygotowującym do współpracy w roli doradcy klienta biznesowego, kliknij przycisk krok dwa znajdujący się pod tym monitorkiem z prezentacją. Na pewno widzisz ten przycisk pod spodem. Kiedy klikniesz go, otworzy się podstrona z informacją o szkoleniu całodniowym oraz z formularzem zgłoszenia Twojego udziału w całodniowym szkoleniu. Tak więc osoby, które po tej prezentacji internetowej zdecydowane są podjąć współpracę w roli doradcy klienta biznesowego PremiumProfit, zapraszamy na szkolenie przygotowawcze. Proszę, zapiszcie sobie ten link w w w kropka doradca kropka premium profit kropka p l, a jeszcze lepiej kliknijcie przycisk krok dwa i rozpocznijcie niezwłocznie procedurę zgłaszania swojego udziału w szkoleniu przygotowującym. Z mojej strony to już wszystko. Dziękuję Państwu za udział, dziękuję za wysłuchanie prezentacji. Jestem pewien, że wkrótce zobaczymy się na szkoleniu.